Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski, witajcie na moim kanale. Dzisiaj szybka sesja na dircie na tajnym spocie. Odpowiadając od razu na pytania natury technicznej, Shine dwa tysiące dwadzieścia. Jedyna zmiana, jaką wprowadziłem, to kierownica Nitro X High, żebym nie miał już miliona podkładek tutaj. Swoją drogą zastanawiam się, żeby wrzucić rotor. Co myślicie, żeby wrzucić sobie tutaj rotor hydrauliczny? Moim zdaniem spoko, zapraszam do pisania w komentarzach, co sądzicie o rotorze hydraulicznym w rowerze takim jak ten. Jedne z najlepszych ochraniaczy, jakie kiedykolwiek miałem, czyli Foxy Lunch Pro D trzy O. Całkiem kozackie są. Proste ochraniacze darta na piszczele, rękawiczki Airliny i jeszcze dzisiaj mam do wyboru z tuba od basu w moim B M W, jakby ktoś miał jakieś pytania. I teraz albo opcja numer jeden, czyli szybki styl dirtowy Fox Fly Sport, ale będzie latany. I opcja numer dwa, Enduro Kask Fox Drop Frame. Nie wiem, ale chyba dzisiaj będę Flight Sport, a nie Enduro.
Piotrek już nie chodzi na rower, tylko nagrywa te vlogi.
Właśnie. Dokładnie. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka. Pierwsza prawdziwa sesja na dircie od czasu wyjęcia blach z nadgarstka. Jestem zadowolony, kilka salt już poleciało. Hopeczka jest całkiem kozacka. Nie ukrywam, że przerwa spowodowana niestety pandemią i ograniczeniem możliwości jazdy no wpływa trochę, że gdzieś tam ta pewność jazdy spada, bo mimo, spada, bo mimo treningów, bo jednak trzeba jeździć na rowerze. Ale jest całkiem kozacko. Dawaj, dawaj Leon. Ale poszedł. Tak, tak. Właściciel. Do manuala? Pana... Ło. Cyk. Cholera! Takiej sztuczki się nie spodziewałem. To był one side do one foot X upa, a Szaszyk by się zajarał. Jest z nami pan Mateusz Szachowski. Uh! Ziemne lądowania, które wierzchnią warstwę mają z piachu, trzeba podsypywać po kilku skokach.
To jest moja pierwsza sesja od operacji wyciągnięcia blachy z nadgarstka. Tutaj zobaczcie, mam takie fajne wzorki. Będę rozkminiał jakąś dziarę, żeby to zakryć. Pierwsza jazda miałem wyciąganie blachy w styczniu, czyli mamy jakieś cztery miesiące w tym momencie. Tutaj macie zdjęcie, jak ona wygląda w moim nadgarstku, ale stwierdziłem, że w sytuacji jak jeszcze nie zamierzam przestawać się bawić. Oczywiście z jazdą odpowiedzialnie zawsze. Pozdrawiam moją dziewczynę. To trzeba było wyciągnąć tą blachę, tak jak właśnie zrobiłem. No i dzięki temu przypominam sobie, jak się jeździ na rowerze. Ja. Także kończymy pierwszą sesję, w spocie, pierwszą moją sesję, bo chłopaki tutaj mocno cisną. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Sukcesywnie będę się starał dodawać teraz vlogi z bieżącej jazdy, też trochę składania jeszcze starych, bo trochę materiałów mam. Pamiętajcie, żeby dbać o siebie, nie ryzykować zbyt wiele. No i co? Tak wyglądała nasza jazda na prywatnym spocie, sesyjka. Trzymajcie się w zdrowiu, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, lajka i hello.